Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Thief Simulator. A to już jest czwarty odcinek z tej serii, więc pierwszym celem na dziś będzie ukradnięcie biżuterii domu numer 107. Już sobie zrobiłem taki research, zobaczcie sobie. Idziemy w notatki i są Wilsonowie, tak? Patrzcie, od 12 do 14 ich nie ma. Więc łatwo wywnioskować, że po prostu musimy się pojawić gdzieś właśnie w tych godzinach. Ale widzicie, jeden problem, bo tu jest ten typ. Gdzie on jest? W ogrodzie. Właśnie to jest problem, bo no właśnie, bo jest ta jedna osoba. A ja nie lubię, jak ktoś jest, no. Jeszcze. No ale dobra, zobaczymy. Idziemy się wyspać do której? Do 11, żeby sobie przygotować wszystko. Okej. Dobra, wychodzimy. Mam nadzieję, że będę miał wystarczająco dużo umiejętności, żeby się tam... No, żeby się po prostu wkraść tam, tak? Bo ostatnio to potrzebny był mi ten automatyczny wytrych, wspinaczka, nie, rękawice do wspinania. No, bez tego się raczej tego chyba nie dało zrobić. Ale nie jestem pewny, więc no zobaczymy, nie? Oby, mam taką wielką nadzieję, że nic nie będę musiał, wiecie, następnego poziomu wbijać. No po prostu nie chce mi się, no. Okej. A. MK. Odkryto zwyczaj lokatora. I mam coś w notatkach? Jest nowy 107. O, no i widzicie! Czekajcie. Jest dwóch lokatorów, z tego co widzimy. I o 8 ich nie ma. A, to widzicie. Muszę tam iść o 8. Dobra, to ja się wracam do auta. I wracam się i wracam się następnego dnia. Do zobaczenia. Ej, tak sobie wracam do auta i patrzę. O, już mu odrosło. <laughs> W sensie odrosła większa część ciała. Idę tutaj o 7 właśnie 30. Bo kurde, mam mało czasu. Mam bodajże 3 godziny. Sprawdzimy sobie jeszcze dokładnie. Wilsonowie. I widzicie? 8, raz, dwa, trzy. No, 3 godziny. Więc trzeba właśnie się na to przygotować. Poczekamy sobie chwilkę. Że widzimy się już za chwilkę. Dobra, jest już 8:10, więc wchodzimy. Mam nadzieję, że tu nie będzie żadnych, wiecie, systemów bezpieczeństwa, <laughs> bo nie kupiłem tych, jakby podpowiedzi, no. Proszę, oby tu był potrzebny automatyczny tylko wytrych. Jest! Po prostu tylko odkręcimy, pyk. No, tylko trzeba trzymać, nie trzeba kręcić, co ja robię. Oby tu nie było żadnych alarmów. Bo ja tego nie sprawdziłem tutaj. Dobra, skupmy się na biżuterii. Ja bym tak, ja nie wiem, czy ja mogę chodzić tak normalnie. No dobra. Na przypale, albo wcale. Gdzie jest ta biżuteria?
Dobra, mamy. Rodowa bransoleta. Ej, bo to jest drogi, drogi domek, więc ja bym tutaj z chęcią poszukał czegoś więcej. O, telefon, no widzicie, jakiś iPhone. Nawet chyba pisało, że iPhone. Czekajcie, sprawdzasz. Przedmioty. Uszkodzone UFO. <laughs> Nie, co za podróba. Czy jednak nie są bogaci? Wow, czemu ja się skryłem? Wychodź stąd. Targnięcie. Skąd oni wiedzą? Ty, chłop mnie zobaczył przez okno. Ty! He? Czemu chłop uznał, że ja wtargnąłem? Przecież sobie normalnie chodziłem na górze. Jak normalny, wiecie, no mieszkaniec tego budynku. What? Okej, ile mamy czasu? O 11 przychodzą chyba. Router biorę. Dobra. Myślę, że będzie git, bo to już jest za duże. Powiecie co? Garnek. Jakie wykrycie! Skąd oni mnie wykrywają? Czy ja nic nie zrobiłem? Dobra, i spierdzielamy po prostu. Jakby... Dobra, to była łatwa misja. Tylko po prostu trzeba było poczekać, aż wszyscy wyjdą. Więc... No, widzimy się przy aucie. Dobra, także zdobyliśmy tą misję na S. Także najlepsza ocena, więc zarąbiście. No to on dzwoni do mnie, Wini. Siemka.
Always remember to break down the jewelry.
Pamiętaj, żeby zawsze rozmontowywać <laughs> biżuterię w sklepie.
There's a tool for it in the shop.
Znajdziesz specjalne narzędzie. Ja pierdzielę, ja nie umiem czytać, co jest. Siema typek. Gdzie masz to narzędzie? Aha, w domu muszę to zrobić. Dobra, nie wiem, pisze mi, że w domu. No to jadę do domu, kurde. Dobra, i gdzie jest to? A, to jest to? Narzędzia jubilerskie. Czemu ja tego nie mogę zrobić? Dlaczego ja tego nie mogę zrobić? I dobra, może ja muszę kupić narzędzia jubilerskie? Czekajcie. Jest coś takiego jak narzędzia jubilerskie? Narzędzie... Nie, 2600! O, dobra. Dobra, już wracam, jak to <laughs> zrobię. W sensie jak uzbieram. No to do zobaczenia. Dobra, w końcu uzbierałem tę, no, wystarczającą ilość hajsu, nawet o wiele więcej. Ale zdobyłem 2 punkty umiejętności, co daje mi otwieranie zamków na poziomie 4. I to jest bardzo ważne, bo można teraz okna sobie otwierać jak gdyby nigdy nic, więc to mi się mega przyda. Dobra, kupmy w końcu te narzędzia. Gdzie one są? 2600. Kup. Nie, ale bym się zesrał, gdybym po prostu zły przedmiot kupił, nie. Co jest? Czemu się zbagowałem? Dobra, nieważne. Okej. Wybierz, no.
Dobra, i co mogę robić? Użyj. Rozmontuj. Aha. Dobra, pyk. Pyk. Dziwnie. Dziwnie to narzędzie działa. W sensie, po co ja mam to rozmontowywać? Ładnie jak gdyby mieć te brylanty właśnie. Mamy to. I co, mamy to w ekwipunku normalnie takie rozmontowane? Bransoleta, ta, mamy. Okej. Nie, no co wy gadacie? Otwórz szkoleniowy w domu? No ile kosztuje takie narzędzie? Co wy gadacie? Przecież to nie jest śmieszne. Dobra, chodźmy po prostu do Lombardu. Sprzedajmy mu to za 500, ale... What the fuck is that?
Welcome back.
Mamy 1100, a ile trzeba? 2500. O nie. No co? No to ja chyba idę zbierać pieniądze znowu. Ja pierdzielę. Ty co, postanowiłem, że wrzucę jednak do filmu jakiś moment z tego. O kurde, no straciłem 10. Jak będę okradał jakiś domek, bo kurde, ten odcinek będzie za krótki. No zrobiłem jedno wyzwanie. Jeszcze takie mega łatwe. No, ja tu ciągle zbieram hajs, no i kurde, tak naprawdę nic tu nie ma nowego do zobaczenia, bo ja te same naprawdę domki okradam. 113 jest bardzo dobrym, bo dużo hajsu jest z niego. Ale kurde, ja nie mogę cały czas tego samego, nie? Dobra. Postar 70. 21 to jest spoko. O 50 dolców? Nie, 15, okej. O, jakiś puchar. Telefon 22, 15 dolców się zawsze przyda. W ogóle się kapłem, że jest taki jest karton, gdzie możemy odłożyć rzeczy. Wcześniej na przykład o tym nie wiedziałem, a to było ważne w sumie, żeby okraść jak najwięcej rzeczy, nie? Patrzcie. Wchodzę tutaj, tu jest taki kartonik. Żółty wazon, pyk, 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 wytrychy, to nie. Okej. No, idziemy po kolejne rzeczy. 30, o 25 widzę, wino. Budzik z 30, to jest fajnie, fajnie. Po prostu. Co? On akurat wrócił do domu? <laughs> O, jest przypał, mam pościg.
Uuu, ale zakręt, slalomy, co jest? Patrzcie, po prostu sobie wyjedziemy. Tędy na przykład. Ja pierdzielę, jak ja jadę. To było niebezpieczne, ale git. Ej, zaraz będziemy mieć ten. 6 PD mi brakuje. Sprzedajemy, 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 sprzedajemy. Ile mamy? Jeszcze 500, naprawdę. To będzie długa droga do tego. Okej, idziemy do 107 już. Kurde, tylko tam może być telewizor, to ja tu przyjadę może samochodem. Bo właśnie u Wilsonów nie sprawdziłem tak dużo. 13? Cały dom znam na pamięć no, normalnie. 12, w sensie 112. No, tego nie wiem. W 112 to akurat tak dużo nie byłem razy. Wolę właśnie do 113. O, parking. Kurde, nigdy nie widziałem. No dobra. Śpi w samochodzie? Ty, na parkingu można spać w samochodzie? Czemu ja się teraz dopiero o tym dowiaduję? Nie, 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 nie. Czemu ja dopiero teraz się o tym dowiaduję? Ja pierdzielę. No i widzicie. Mega przypał, nie? Bo ja mogłem po prostu się wyspać tutaj i przyjść. Dobra, nie komentujcie tego, okej? To wtargnięcie to. No, no, no. A jak normalny typ, który tu mieszka, by tak chodził, to też byś wezwał policję, chłopie? Gdzie jest mój telewizor? Daj mi to. <laughs> Biorę to! Nie, nie biorę tego jednak. Ta, walni mnie. No dobra, śmieszny jesteś. Ej, to jest otwarte już? Ile go tu... Co? Co? Czemu ja wcześniej tego nie widziałem? Nie, tu leżał spokojnie trzy... Nie. Na. Nie, nie mówcie mi nawet. Nie mówcie mi nawet. Proszę was. Dobra, bierzemy ten szybko telewizor i spierdzielamy. Wiecie, szybko to zrobię. Walę tu telewizor. Co ja robię? Okej, tu jest ten jeden typ, więc jak on sobie przejdzie, to już sobie... O, on mnie nie widzi teraz, bo jest tyłem. Logika. No dobra, chłopie. Chciałem ci tylko powiedzieć, że masz smutne życie. Parę <laughs> dolarów więcej. No i co jest? Co jest? Dobra. No i spadamy stąd. Spadamy, bo już nie chcę w tej dzielnicy, nie? Ja chcę iść do innej dzielnicy, bo tu są tacy ludzie, że to jest szok. Patrzcie. Jest, no, nieważne, że wy jesteście złodziejami. Gdybyście byli lokatorami, oni, wiedzcie, że oni was widzą. No właśnie, no właśnie. I kto tu jest creepem?
To są stalkerzy. To też jest jakiś rodzaj, wiecie, przestępstwa.
Welcome back.
Sprzedaj wszystko, ile mamy hajsu? Z 3000? Let's go! Czyli o 1300 mam więcej, let's go. Dobra, wracamy się do domu i kupujemy w końcu ten... Jak to się nazywa? Ten sprzęt do otwierania sejfów. O, ale było z tym męczenia troszeczkę. Narzędzia do otwierania sejfów. Kup. Okej. I co mam tu słuchać? Okej. Kilka. 15. Co? A, co ja? Nie, jestem upośledzony. Dobra, sorki. Zaraz to zrobię. Dobra, zrobiłem to. Łatwo.
An important document has gone missing from Mr.
Ważny dokument zniknął z biura pana Lombardiego.
Lombardi's desk.
Mam przeczucie, że jest teraz w Greenview 102.
I've got a feeling it's in Greenview 102.
Bądź dobrym sługusem i sprawdź, czy mam rację?
Be a good debt slave and check it out for me.
Czemu? Ej, czuję się urażony. Nazwał mnie sługusem, czajcie? Ale bez szacunku się do mnie odniósł. Szmata głupia. Walę go na mordę. Tam przyjadę. Nie no, ja bym chciał się spotkać, wiecie, z tym Winim, nie? Ciekawe, kiedy oni są w domu. Jakie mają te zabezpieczenia, czy w ogóle mają. Okej, czy da się tu jakoś dostać tutaj normalnie? Oczywiście, że się da. Co to jest? Czemu oni mają jakąś... Aha. To jest jakiś pokój dla dzieci. Ktoś tu jest? Czy ktoś tu jest? Halo, halo. Ogólnie potrzebny jest mi nóż do szkła. Ja tego nie posiadam. Holy shit. Okej, a co mi jest potrzebne na ten? I używanie noża do szkła. A trzeba go kupić. O fucking. Ile kosztuje nóż do szkła? Szybko gadać. 2,5 koła. 2,5 koła. Dobra, wiecie co? Tą misję ukradnij dokumenty z domu numer 102 zrobimy sobie w kolejnym odcinku. Także zostawcie oczywiście łapkę w górę, jeśli wam się spodobało, subskrypcję. I co, kolejny odcinek już w czwartek, więc wyczekujcie, zostawcie też komentarz jakiś, najlepiej z jakąś grą, albo możecie mi napisać coś miłego, <laughs> także... No i co, nie zostało mi nic innego niż pożegnanie się z wami, także do zobaczenia, cześć, pa pa!